Witam wszystkich i pozdrawiam bardzo serdecznie z Marszu Papieskiego w Krakowie. Pozdrawiam wszystkich uczestników Marszu Papieskiego w całym kraju. Pozdrawiam członków Solidarności. Dziękuję, że jesteście dzisiaj Solidarnością z Ojcem Świętym Janem Pawłem II, naszym przywódcą duchowym. Proszę Jezus, dzień Boża, kurcz za nami, za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci Amen. Amen, Jezu Chryste, Panie, miły, o